Rolnictwo to Twoja praca, a może pasja. Jeżeli chciałbyś zdobyć wiedzę od profesjonalistów i wygrać cenne nagrody, zgłoś się do nowego sezonu programu Agrorewolucje.
Jak bronić się przed szkodnikami? Jak ograniczyć negatywne skutki suszy? Jak podnieść wielkość i jakość plonu?
Jak być rolnikiem XXI wieku? Jak dobrać najlepsze technologie dla swojego gospodarstwa? Jak przestrzegać przepisów i dlaczego jest to takie ważne?
Zgłoś się do programu Agrorewolucje, a my przyjedziemy na Twoje gospodarstwo i pomożemy Ci w jego rozwoju.
Dla uczestników programu nasi sponsorzy przygotowali nawozy i środki ochrony roślin o wartości ponad 100 tysięcy złotych.
Wejdź na naszą stronę www.agrorewolucje.pl, nagraj krótki filmik i zgłoś się do programu.
Powiedz nam, czego oczekujesz od programu, z jakimi problemami zmagasz się na swoich polach i dlaczego chciałbyś wziąć udział w agrorewolucjach.
Mam nadzieję, że razem zwiększymy Twoje plony.